Siemano, witajcie, z tej strony Nikodem, witam was w drugim odcinku z Lotników. W poprzednim odcinku przygotowaliśmy naszego Halifaxa do drogi. A teraz robimy chrzest. Nie wiem, kto to wymyśli.
Jadwiga, obudź się! Jadźka, co z tobą? Dostałaś? Odezwij się!
Jestem cała!
To wal ile wlezie!
Robi się!
Boli. Rozwalmy.
Jest! Trafiony!
Leci.
Je, cholera! Zacięcie!
Jadźka, czego nie strzelasz? Prój z tylnej gondoli!
Nie mamy tylnej gondoli!
Wystrzel flarę, to ściągnie pomoc!
O ile ktoś jest w pobliżu!
No to szczal. Witam, pani kapitan.
Flara wystrzelona!
Wezwij kawalerię! Na stanowisku radiooperatora ustaw radio na częstotliwości ratunkowej!
Dobra.
Szlag trafił radio! Spróbuję morsem!
Dobra. No to droga zabawa z panem Morsem.
Wezwanie pomocy wysłane!
Dziobowy Vickers! Nie żałuj pestek!
Jest!
Co za złom! Vickers się zaciął!
Ale ja nie
Jezu! Wali prosto na nas!
Jaćka, uciekaj stamtąd!
Jesteśmy!
O.
Kaczor, ale ty nie wal do moich. Ja tego zaklepałem. Szlag by ich!
Staszek! Jesteś cały? Dziewczyny oberwały porządnie.
Jestem cały. Uważaj, na szóstej mamy następnych szkopów.
Chyba oberwał silnik! Jaćka, idź na górną gondolę zobaczyć, jakie mamy uszkodzenia!
Okej.
Na piątej. Kolejni na koleżeńskie spotkanie.
Pięknie, krzyżyk mu na drogę.
Janek, to ty go strąciłeś? Szapoba! Lost Child! Leje się wam z kadłuba jak strzykawki. Chyba główny zbiornik szlak trafi. Dobrze, że się nie pali.
Dowieziemy ten samolot w całości!
O.
Wskaźnik...
Mamy pożar na pokładzie!
Najpierw odetnij paliwo z trójki, bo wszystko wyleci w powietrze!
Rozka! Trójka wyłączona! Zabierać się za pożar!
Szybko!
Mam nadzieję, że to wystarczy! Dobra nasza! Wyjdziemy z tego cało! Pożar ugaszony! Bez strat!
Już myślałam, że stracimy ten samolot! Musimy lądować, paliwa niewiele już nam zostało.
Szanowne panie, nad Dover gęsto od szwabów. Czas się zmywać.
Dziękujemy pięknie za opiekę. Cholera, podwozie się nie wysuwa. Pewnie tylna goleń poszła. Kontrolka się nie świeci. Jadziu, musisz pomóc. Inaczej wylądujemy na ogonie. Boże, to już Bristol. Spiesz się, idź do tyłu i poluzuj koło.
Dobra. Zrobione.
Udało się! Mamy tylne koło!
W ostatnim momencie. Zaraz lądujemy. A mówili, że loty w ATA są nudne jak jeżdżenie taksówką. To co? Kawa, herbata? Może Porto, pani porucznik?
Duże Porto! Jeszcze jeden samolot uratowany. Może dla chłopaków lecących do kraju. Ale chwilowo mam dość Halifaksów.
Nie ty jedna!
Samoloty uratowane przez ATA wracają do służby w Royal Air Force. Służą do bombardowań w całej zajętej przez Niemców Europie. Latają także do okupowanej Polski, przewożąc cichociemnych, kurierów i broń potrzebną Armii Krajowej. Ale nawet ich pasażerowie ani lotnicy nie wiedzą, jak bardzo te maszyny będą wkrótce potrzebne.
A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia i cześć!